Obserwatorium Rozwoju, czyli Patrycja Dębska i Monika Morys rozmawiają o tym, jak znaleźć pracę marzeń i nie zginąć na dzisiejszym, bywa że nieprzewidywalnym rynku pracy. Odcinek siódmy. Ludzie, jak to łatwo powiedzieć.
Tak, bardzo ładny tytuł.
<laughs> No, Patrycja wymyśliła.
Witajcie.
<laughs>
Tak, <laughs> witajcie, witajcie. To znowu my. Dzisiaj bardzo ciekawy odcinek, tak mi się wydaje.
Tak, cześć.
Ciekawy dlatego, że na samym początku wydawało się, że jak o tym rozmawiać w kontekście szukania pracy, jak rozmawiać o ludziach, z których chcemy pracować. Z jednej strony jest to kluczowy czynnik, ponieważ no jak ja patrzę na swoje relacje w pracy, to no, mi się praca przede wszystkim kojarzy z ludźmi, tak? Bo nie dosyć, że przebywamy z nimi, to z nimi załatwiamy różne sprawy, to dla nich robimy różne rzeczy. Czy to są nasi klienci, czy to są nasi sprzedawcy, czy to są nasi koledzy i, i koleżanki. To wszystko się kręci wokół ludzi, no chyba że się pracuje ze zwierzętami, to jeszcze trochę inaczej, ale w dużej mierze jednak obcujemy z innymi. Więc jest to czynnik dosyć kluczowy, wydaje mi się. Odchodzimy z powodu ludzi, przychodzimy do pracy też dla ludzi czasami bywa. Ale czy ktoś z nas świadomie tak naprawdę, Monika, decyduje się na pracę, biorąc pod uwagę, z kim będzie pracował?
Różnie, prawdę mówiąc, ponieważ no, w momencie, kiedy aplikujemy do firmy, możemy na jej temat mieć oczywiście jakieś informacje i tu znowu wracam do chociażby networkingu czy różnego sposobu, chociażby przez internet dowiadywania się, zaczerpywania jak największej ilości o, informacji o firmie. No nie zmienia to jednak faktu, że nawet jeżeli dowiemy się, możli- uzyskamy możliwie jak najwięcej informacji, to cały czas będzie to generalnie jakiś tam niewielki promil tego, co w ogóle dzieje się w firmie i co będzie miało wpływ na nasze zadowolenie z pracy. No, wyjątki może są takie bardzo hermetyczne i małe środowiska, branże, gdzie ludzie się znają, gdzie ludzie często zmieniają pracę, miksują, gdzieś tam krążą między, między firmami. To w takich, w takich środowiskach ten czynnik może być bardziej rozpoznany. No niemniej jednak rynek pracy jest bardzo duży i z roku na rok się powiększa, w związku z czym nawet jeżeli będziemy znali jakieś osoby w firmie, do której aplikujemy, to niekoniecznie ich doświadczenia związane z pracą z ludźmi przełożą się na nasze, bo to jest kwestia, firma to jedno, ale jeżeli będziemy pracowali w innych działach czy innych zespołach, mieli innych przełożonych, innych współpracowników, czy chociażby innych kontrahentów, to może mieć istotny wpływ na naszą pracę. I tutaj, Patrycja, mówiłaś na początku o ludziach jako kluczowym czynniku.
Tak, i wydaje mi się, że często patrzymy przez pryzmat ludzi i tego, że oni są wokół nas i zapewne my tak patrzymy, ponieważ dla nas ludzie są ważni i my obydwie potrzebujemy ludzi w pracy, potrzebujemy ich towarzystwa, potrzebujemy ich inspiracji, potrzebujemy tej współpracy z innymi. No ale pamiętajmy też o sytuacji takiej, że jest no, też gro ludzi, którzy zdecydowanie lepiej czują się pracując na własny rachunek, na własną rękę, bez współudziału innych. Oczywiście tak w stu procentach wykluczyć innych no, nie będzie raczej możliwe, ale należy to wziąć pod uwagę i to Wam proponuję, żebyście wzięli pod uwagę, zastanawiając się nad przyszłą pracą i w ogóle tym, w jaki sposób ona ma wygląda. Czy w ogóle chcecie pracować z ludźmi i w, jakim, w jak dużym stopniu ma to być interakcja, jak bardzo rozwinięta?
Czyli mówisz też konkretnie o wykonywanych zadaniach. Czy to mają być zadania, które będą właśnie nakierowane na to, że dostarcza się jakiś, jakiś wyrób, produkt czy usługę komuś innemu. Chodzi o chociażby takie działy jak praca z klientem, tak? Gdzie ten kontakt jest właściwie no, ciągły, tak?
Ciągły.
Czy też są to zadania, które są nastawione na klienta chociażby wewnętrznego, czyli ok, niech będzie ten kontakt z klientem, ale nie klient zewnętrzny, czyli zupełnie nam obcy człowiek, tylko dostarczanie pewnej usługi czy produktu wewnątrz firmy, tak? Na przykład działy I T są też takie, że coś dostarczają, aczkolwiek działy I T są dosyć specyficzne, bo tutaj można powiedzieć, że oni działają na swój własny rachunek też w jakiś sposób, tak? Że są odcięci trochę ekstrawertycznie od całej organizacji, ale och, och niestety tak, niestety tak, aczkolwiek są też znamienne wyjątki w moim, w moim życiu.
<laughs> Czy mówisz na bazie własnych doświadczeń z działami I T? <laughs>
Więc tak, to o czym mówi Monika, jest dosyć istotne, żebyście nastawili się odpowiednio, jeżeli będziecie szukać pracy, jak te zadania mają wyglądać, ile tego człowieka ma być w tych zadaniach, tak? Czy w ogóle wszystko, co robicie, jest dla innego człowieka, czy tylko chodzi o to, że współpracujecie i człowiek jest, ten drugi, wam potrzebny do tego, żeby, no właśnie, tylko dostarczyć część tego zadania, czy po prostu będziecie współpracować w zespole po to, żeby dostarczyć jakiś produkt, niekoniecznie dla klienta zewnętrznego. No a teraz, Monika, mnie to bardzo intryguje, bo o ile w rekrutacji można powiedzieć sobie, że no nie wiem, nawet na spotkaniu rekrutacyjnym poczujesz chemię do e, kogoś, tak, czy to twojego przyszłego przełożonego, czy też osoby, która rekrutuje, do rekrutera, e, no to nie zawsze będzie świadczyło o tym, że ta chemia, że tak przysłowiowa, przełoży się na dobre relacje już później. I w drugą stronę może być tak, że niekoniecznie ta osoba przekona cię podczas rekrutacji do siebie, niekoniecznie będzie taka, którą będziesz uważała, że jest super sympatyczną i w ogóle przyjemną, ale z różnych innych względów przyjmiesz tą pracę, a potem w trakcie może się okazać, że jest zupełnie inaczej i najfajniejsze relacje Zbudowałeś właśnie z tą osobą, która nie wywarła na tobie wcale takiego pierwotnie idealnego wrażenia. No właśnie, jak zweryfikować to, z jakimi ludźmi będziemy mieli do czynienia przychodząc do tej, a nie innej firmy?
Wiesz co, wydaje mi się, że mówienie o tej chemii może być trochę e, mylące, ponieważ fakt, że będziemy mieć z kimś chemię, niekoniecznie następnie ułatwi pracę, a wręcz może, może gdzieś ją blokować, może być przeszkodą, bo fakt, że kogoś lubimy, że z kimś się fajnie dogadujemy na polu takim niemerytorycznym, może być o tyle utrudnieniem, że chociażby trudniej od takiej osoby będzie coś egzekwować.
Mhm.
Ja w jaki sposób, pytasz się, w jaki sposób sprawdzać. Ja myślę, że warto rozmawiać na poziomie wartości, ponieważ jeżeli o wartości, jak może pamiętacie, mówiłyśmy dwa, dwa nagrania temu i w momencie, kiedy te wartości mamy zdiagnozowane, wiemy, co jest dla nas najważniejsze, wiemy, co jest kluczowe, w jaki sposób chcemy budować nasze relacje, również z innymi ludźmi. W momencie, jeżeli zweryfikujemy to, chociażby z rekruterem, czy z potencjalnym przełożonym, czy coraz częściej formą rekrutacji jest również spotkanie z zespołem kandydatów już tych takich na shortliście, czyli tak top trójki z reguły, to możemy o tym porozmawiać. Jeżeli okaże się, że te osoby patrzą na życie, pracę, relacje z innymi podobnie, to jest spora szansa, że pracować z nimi będzie się dobrze, nawet jeżeli zabraknie tej chemii. Natomiast jeżeli nie, no to te relacje mogą być trudne i satysfakcja z pracy też niewielka. Tutaj, wiesz co, niejednokrotnie widziałam sytuację, gdy na przykład osoby znające się i bardzo lubiące się na stopie prywatnej ściągały jedna drugą do firmy, w której były czy są zatrudnione i niestety często kończyło się to rozkładem znajomości, bo to, że ktoś jest świetnym kumplem i że bardzo lubimy, nie wiem, wyskoczyć na mecz, czy iść do kina, czy po prostu pogadać, absolutnie nie znaczy, że dogadamy się w pracy. I vice versa. Więc ja bym bardziej postawiła na wartości niż na ten efekt chemii.
Wiesz co, ja mam bardzo podobnie, takie są też moje obserwacje, że e, tak jak z rodziną, ja uważam, że z rodziną się nie pracuje, e, tak samo uważam, że e, nie powinno się pracować z takimi najlepszymi znajomymi. Znaczy zależy, co jest dla Was wartością, tak? Ponieważ mnie kiedyś bardzo dobrze znajomi próbowali ściągnąć do siebie, do firmy. Przyjaźniliśmy się od wielu, wielu lat, nasze dzieci się przyjaźnią. Ja wtedy powiedziałam, że bardzo mi się ta oferta podobała i powiedziałam, nie, wolę Was jako przyjaciół niż jako przełożonych, bo myślę sobie, że ta przyjaźń mogłaby się dosyć szybko skończyć. Dlatego, że dosyć trudno jest potem oddzielać te wartości i te sprawy związane z byciem na tej stopie prywatnej, a posiadanie swoich własnych znajomych jako swoich własnych przełożonych. Także to jest dosyć trudne. Ja bym nie ryzykowała. I myślę sobie, że wiele takich znajomości się też rozpadło właśnie dzięki temu. To już nie jest liceum, kiedy się szło do, do, do szkoły tylko dlatego, że połowa klasy szła na, na, na dany rachunek, na dany kierunek. Bo praca jednak rzeczywiście zmienia, tak? Mamy zupełnie inne podejście do odpowiedzialności, do wyznaczonych zadań. Jesteśmy inni w takich relacjach zawodowych. Ale pomyślałam sobie też, że może warto sobie przypomnieć różne sytuacje w poprzednich, na poprzednich stanowiskach, w poprzednich firmach, w których jest, czuliście się dobrze w relacjach z innymi, czy też z klientami, czy też z kolegami, współpracownikami. I na rozmowach rekrutacyjnych zapytać się o takie właśnie sytuacje. Jak takie sytuacje będą rozwiązywane, jak na przykład projekt jest prowadzony, jak się zachowuje dany zespół w takiej, a nie innej sytuacji. W ten sposób też można zweryfikować, jaka kultura obowiązuje w tym zespole, do którego chcielibyśmy dołączyć. Co ty na to?
Jak najbardziej. No generalnie warto, warto rozmawiać i też właśnie zastanowić się pod kątem wcześniejszych doświadczeń, z jakimi ludźmi nam pracowało się dobrze, a z jakimi nie. Dlaczego z jednymi pracowało się dobrze, a z innymi nie? Co, co miało na to wpływ? Co sprawiło, że dobrze się porozumiewaliśmy, dogadywaliśmy? Jaka ja byłam w relacji z, in-, z innymi i tych, które były skuteczne i efektywne, i tych, które niekoniecznie. No bo też pamiętajmy, że no gdzieś ta wina, nazwijmy to, za niekoniecznie dobre relacje może po części leżeć też po naszej stronie. Więc no i zastanówmy się też, na ile blisko chcemy być, być z innymi, ponieważ ja zdecydowanie nie polecałabym wchodzenia w firmę i szukania pracy pod kątem i przez pryzmat znajdywania przyjaźni. Faktem jest, że ja z każdego z miejsc pracy wyszłam ze, ze znajomymi, przyjaciółmi, bliskimi osobami. Natomiast było to tak de facto takim bonusem pobocznym. Po prostu były osoby, z którymi się dobrze dogadywałam i poza tym, że współpracowaliśmy i ta praca w miejscu pracy była priorytetem, no to okazywało się, że również prywatnie wiele nas łączy i te prywatne relacje, nawet w momencie, kiedy zmieniałam pracę, pozostawały. Ale jednak zawsze patrzyłam w pracy na ludzi i na też siebie w kontekście innych przez pryzmat obowiązków. Wydaje mi się, że to jest dużo takie bardziej klarowne i pozwala uniknąć wielu rozczarowań.
Ale też nieporozumień. Ja się z Tobą w pełni zgadzam, że szukanie pracy po to, żeby sobie zapewnić towarzystwo do zabawy, to nie jest odpowiedni klucz, tak?
Tak.
Znaczy w szukaniu pracy powinniśmy skupić się na czymś innym, co nie znaczy, że powinniśmy ignorować e, ludzi, z którymi chcemy pracować, ale właściwie to, co powiedziałaś, jest najistotniejsze. Przez pryzmat wartości i zachowań.
które tolerujemy i których chcielibyśmy unikać. Bo wydaje mi się, że to jest też ważne, aby móc weryfikować, jakie zachowania są tutaj promowane w danej firmie, a jakie zachowania na przykład nie. To też nam po-, pomoże określić, czy to jest kultura organizacyjna, do której my chcielibyśmy dołączyć, w której będziemy czuć się dobrze. Więc zachęcamy do weryfikowania również takich rzeczy. Co jeszcze możemy powiedzieć o ludziach?
<laughs> Znaczy, przede wszystkim uważam, że e, powinnyśmy podkreślić to, że nie znajdziemy fajnej pracy.
O ludziach dużo.
Hasłem naszych, na cyklu naszego spotkań jest pracamarzen. Nie znajdziemy pracy marzeń, nie znajdziemy pracy, w której będziemy się spełniać, realizować, w której będziemy chcieli zostać na długo i rozwijać się wraz z nią, pracą, firmą, jeżeli sami nie będziemy znali siebie, jeżeli sami nie będziemy wiedzieli, czego my chcemy, czego potrzebujemy, co jest dla nas ważne, w jaki sposób chcemy kierować naszym życiem, jak, jakie relacje budować z innymi, kim jesteśmy. Dlatego, i to pewnie będę powtarzać do znudzenia, ale też wiem chociażby z własnego doświadczenia i z pracy i H R-owca, no ale też coacha, jak ważna jest ta samoświadomość, jak ważne jest poznanie swoich potrzeb i przez ten pryzmat kierowanie swoim życiem. I podobnie jak w przypadku innych tematów, no tak samo w przypadku ludzi. Należy zastanowić się, wyjść od takiej refleksji nad samym sobą. Czego ja potrzebuję w pracy z ludźmi? Tak jak mówiłyśmy przed chwilą, z ludźmi, ale pracy, bo to mogą być zupełnie inne rzeczy niż to, czego oczekuję od znajomych, czy przyjaciół, czy rodziny. Jak chcę budować relacje? Ile chcę wokół siebie mieć ludzi? Jak blisko z nimi być? Jakie wartości powinny przyświecać naszej pracy? I pamiętajmy też, że tutaj mówiąc o ludziach, mówimy o współpracownikach, przełożonych, podwładnych, kontrahentach, partnerach biznesowych. To są ci wszyscy ludzie, którzy, którzy występują wokół nas, z którymi stykamy się w sytuacjach zawodowych.
I ja już też chciałabym dodać tutaj jedną taką istotną rzecz, bo wydaje mi się, że przynajmniej wielokrotnie się spotkałam z takim nastawieniem, a może, może się nie zgadzacie ze mną, ale, ale to pomaga. My jednak jesteśmy w pracy, więc w pracy obowiązują zupełnie inne zasady niż w kontaktach towarzyskich i warto o tym pamiętać na wszystkich imprezach integracyjnych, czy na spotkaniach firmowych, wigiliach, czy też mniej formalnych. Mimo wszystko jesteście w pracy i spotykacie się z ludźmi, z którymi jesteście związani takim, no, związani związkiem formalnym, Gdzie no, troszeczkę trzeba umieć oddzielić to, jak bardzo się otwieramy i pokazujemy swoje prawdziwe ja. Więc no to też bądźcie uważni, bo tak jak wspomniałyśmy, przychodzicie do pracy. Jeżeli chcecie szukać gdzieś towarzystwa, to niech to będzie taki efekt uboczny, o którym wspomniała Monika, taki bonus, który dostaniecie, ale niech to nie będzie taka wartość nadrzędna, że szukacie pracy po to, żeby znaleźć sobie towarzystwo, żeby znaleźć męża, nie wiem, żonę lub wszystkie inne okoliczności związane niekoniecznie z realizacją kariery. Niech to będzie właśnie taki efekt, miła niespodzianka, która Was zaskoczy. I to, o czym też wspomniała Monika, czyli to takie budowanie świadomości, po co ja przychodzę do tej pracy, tak? Co ja chcę uzyskać, co jest dla mnie taką wartością nadrzędną. I jeżeli będziecie mieli zbudowaną tą świadomość i będziecie działać w oparciu o te zasady, o te wartości, to po pierwsze będziecie bardziej autentyczni i bardziej wiarygodni dla wszystkich, z którymi będziecie pracować. I wtedy bez względu na to, co się wydarzy w pracy, a pewnie o tym też chcemy wspomnieć, że najtrudniejszym chyba elementem pracy z ludźmi, szczególnie pracy takiej zawodowej, jest rozwiązywanie konfliktów. I to jest chyba najczęstszy, najczęstsza przyczyna tegoż niepowodzeń, czy też braku sukcesów, czy też w zespołach, czy też w takich karierach indywidualnych. Konflikt, Monika, co sądzisz o tym?
No wiesz co, konflikt jest czymś absolutnie naturalnym i występującym dość powszechnie. Wydaje mi się, że oczywiście no, tematem tego nagrania nie jest konflikt jako taki, w związku z czym nie będę wchodzić jakoś, o przepraszam bardzo, to znowu piesek wam bizo.
Na zdrowie.
E, nie będę wchodzić e, jakoś głęboko w ten temat, natomiast co wydaje mi się, że jest istotne, to, że często do konfliktu przykładamy zbyt dużą wagę, w takim sensie, że traktujemy go jakby y, nagle stał się koniec świata i traktujemy to jako coś strasznego, jako coś granicznego. Podczas gdy no, konflikty po prostu się zdarzają, wydaje mi się, że należy traktować jak, jako coś naturalnego, jako coś, co e, po prostu zdarza się, występuje. E, I też no, wokół słowa konflikt jest takie trochę negatywny odbiór, bym powiedziała, e, no bo równie dobrze można to nazwać wymianą poglądów. E, ważne jest to, w jaki sposób do niego podejdziemy. Oczywiście ważne jest również to, na jakiej, na jakiej bazie powstał, ponieważ jeżeli, no nie wiem, z kimś konfliktujesz się, gdzie w Twoim przypadku chodzi o poziom wartości, a w przypadku tej osoby chodzi o poziom posiadania, no to jest spora szansa, że się nie dogadacie. No ale to już jest właśnie wejście głębiej i wejście w teorię konfliktu. Natomiast wydaje mi się, że kluczowe w przypadku konfliktów, w ogóle wszelkiego rodzaju nieporozumień, jest komunikowanie się.
I też z moich obserwacji wynika, że przyczyną nieporozumień jest często brak komunikacji, czy nieskuteczna komunikacja, czy wchod-, czy wchodzenie tak jakby w buty drugiej osoby i zamiast porozmawianie z nią, wysłuchanie jej racji, to wymyślanie sobie, co, co ta osoba sobie myśli, co planuje, do czego dąży. Także konflikt jest czymś naturalnym, natomiast absolutnie zawsze zachęcam do tego, żeby po prostu rozmawiać, bo w ten sposób, czy to możemy go uniknąć, czy w momencie, kiedy już wystąpi, to zminimalizować jego negatywny efekt, a możliwe, że dobrą rozmową doprowadzić do tego, że ten konflikt przyniesie nam wie-, wiele pożytku.
I tak o ludziach mogłybyśmy jeszcze z kilkanaście godzin, bo ludzie są kopalnią <laughs> różnych ciekawych przypadków. Moglibyśmy, mogłybyśmy mówić i właśnie o konfliktach, i o komunikowaniu się, i o budowaniu relacji, i o różnych jeszcze innych rzeczach. Ale dzisiaj, dzisiejszy odcinek miał na celu podkreślenia, że ludzie i świadomy wybór tego, do jakiej kultury organizacyjnej chcecie dołączyć, powinien być częścią i elementem tego całego procesu wyboru i przygotowania się do szukania pracy. Zachęcamy Was do zadawania pytań, do tego, żeby no, zgłębić ten temat, żebyście zastanowili się, jak Wy dzisiaj funkcjonujecie i czego byście chcieli na przykład uniknąć w przyszłej pracy, a co byście chcieli utrzymać i co jest związane właśnie z ludźmi. W jaki sposób chcielibyście weryfikować inne kultury organizacyjne i inne firmy pod tym kątem. Czy może macie jakieś pomysły? Jeżeli tak, no to serdecznie zapraszamy. Z przyjemnością poczytamy o Waszych pomysłach na ten temat. I co? I zapraszamy oczywiście na kolejny już chyba ósmy odcinek, tak?
Zapraszamy na kolejny. On oczywiście za dwa tygodnie, ale jeżeli w międzyczasie byście za nami tęsknili, to zachęcamy również do odwiedzenia naszego Facebooka, oczywiście Obserwatorium Rozwoju, czy strony internetowej bloga pod adresem obserwatorium rozwoju kropka p l. No i oczywiście również komentujcie, subujcie nasz, nasz kanał YouTube'owy. Liczymy na, na ciekawe komentarze i może jakąś nawet dyskusję.
To co? Do usłyszenia. Trzymajcie się.
Do usłyszenia.
Cześć!
Cześć!